Dobra. Te, ta gra, najciekawsze w tej grze było to, że no, początek białego był bardzo niestandardowy. Jest to typowa gra białego gracza, Marcela, który lubi nie grać standardowo. W tym przypadku otwarcie było podwójne pięć na pięć, gra ekstremalnie na mojo. I czarny jako pierwszy podejście wskoczył po prostu do rogu. Jest to jak najbardziej w porządku ruch. Można też grać w Hoshi. To wszystko są rezultaty raczej preferowane dla czarnego. Czarny zagrał w ten sposób, biały zagrał przygotowaną wcześniej prawdopodobnie sekwencję, która miała zamknąć czarnych. I teraz sytuacja nie jest taka prosta, bo albo czarny, jeżeli złapie ten kamień, to możliwe, że zostanie po prostu zamknięty i będzie musiał jakoś przeżywać. Więc biały chciał zrobić to troszeczkę, czarny chciał to zrobić troszeczkę sprytniej i zagrać w ten sposób. W ten spo-, i, i ciężej będzie, będzie go zamknąć, ale i tak to się białym udało w ten sposób. I okazuje się, że był sposób na to, żeby czarny nie dał się tak łatwo zamknąć i ten sposób to jest zagrać od razu w, w B piętnaście. Bez zagrania w, tego, w, w to D szesnaście, które nam tylko przeszkodziło. I teraz biały no, nie ma za bardzo możliwości zagrać tego ruchu, który poszedł w grze. Musiałby odcinać w ten sposób, a to by, to, to by sprowadziło się do tego, że czarny by rozciął białe kamienie i byłby dla białych problem. Więc prawdopodobnie biały by musiał zagrać spokojnie. W jakiś sposób tutaj od zewnątrz. Ciężko tu nawet ruch jakiś dobry znaleźć. Na przykład coś takiego, czarny wyjdzie tu i biały raczej nie może zagrać w ten sposób, bo boimy się, boimy się po prostu rozcięcia. To rozcięcie jest do, dość poważne. Czyli od razu ruch tutaj. Nie intuicyjny ruch, nie taki prosty. W grze czarny zagrał tę wymianę i sytuacja jest zupełnie inna. Tym razem jak zagramy tak, to już tego cięcia tutaj nie ma. Czarne przeżyły, to wciąż jest w porządku rezultat dla czarnego, tak? No ale biały dostał to, co chciał, czyli zewnątrz i sentę, więc no, można to nazwać sukcesem dla białych, mimo że komputery pewnie by się nie zgodziły z tym yy, stwierdzeniem. Znowu taki lekki sposób grania, nie robimy terenu ciężkich kształtów, tylko lekko. Trzeba tylko zauważyć, że jak biały gra lekko tutaj, to całe ten y, okolice tutaj pra prawej strony się zrobiły trochę nieciekawe, no bo y, ciężko białym utworzyć teren. Nawet jeżeli biały by dostał jakieś kamienie z tej strony, to czarny zawsze będzie mieć wejście od dołu, więc raczej nic wielkiego tam biały w łatwy sposób nie stworzy.
Biały podszedł i zagrał tenuki. I teraz jest ważny moment, bo pierwszy poważny taki strategiczny błąd czarnego był taki, żeby no, źle określić, która strona jest ważna. Czarne zagrały po prawej stronie, które normalnie to by były duże ruchy, ale widzimy, że lewa strona jest istotna. Przede wszystkim mamy tutaj ten róg, który jest wciąż otwarty, ale jeżeli biały dołoży jeszcze jeden kamień, to uda mu się go zamknąć. Mamy też jakiś wpływ u góry, od którego chcieli, chciałby biały tworzyć. Tak? Ten wpływ jest, chce być przydatny, a na razie jeszcze przydatny nie jest. I wypadałoby coś tam zagrać. Natomiast czarne zagrały z tej strony. Nie wydaje się to takie aż takie ważne. Poszła tutaj sekwencja, białe weszły do rogu. I poszły jakieś joseki, ale cały czas ta lewa strona czeka, nie? I problem będzie taki w przyszłości, że to biały pierwszy na tej lewej stronie zagra, ale do tego jeszcze dojdziemy. W tym, w tej sytuacji joseki, zagranie joseki to jest wejście w dół i biały tnie z tej strony. To pewnie wszyscy mniej lub bardziej to joseki znają. Tu, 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 tu. I w tym przypadku możliwe, że nawet czarny nie, nie musi jakoś dogrywać yy, od razu w ten sposób. Może spróbować czegoś innego. No ale powiedzmy, że dogra. Nie? To jest mniej lub bardziej joseki. Białe od, odeszło od tego joseki, zagrał od razu tutaj.